Witam, tu kacper sześćdziesiąt dwa W jeden, a to jest pierwszy odcinek Escape Craft, a ze mną jest Kamilos.
Cześć.
No, dobra, idziemy tutaj. No, no, wiecie co, przetłumaczycie sobie. My już to przechodziliśmy, tylko się przypadkowo nie włączyłem nagrywania i się nie nagrało.
Auć.
A ciekawe, po co jest jasno pył.
Dobra, to tutaj są zasady, że mamy...
No to poczekaj, ja to przetłumaczę.
Nie, ja wiem. Dobra. Mm, no dobra, no to tutaj jest y, gość specjalny. Mm, owca kropka p l. Mister.
Będzie, na, będzie nam tłumaczył, bo my za bardzo angielskiego nie umiemy.
No, słabi jesteśmy.
Witaj w sali testowej siedemset siedem tysięcy dziewięćset czterdzieści trzy w moim laboratorium.
Ciekawe.
Od razu wspominam, że ja troszkę tylko umiem angielski, ale to, co tutaj będzie, to umiem przetłumaczyć. Ale tego już, tego dłuższego już nie. Dobra, to w tamtą stronę.
Mm, obowiązkowo na wpisu też.
Poczekaj.
Nie cheatować.
Escape this room.
Ej, dobra, chodź, nie czytaj tego, bo...
Przechodzić zadanie, żeby uciec z danych pokoi.
Ej, już chyba wiem po...
Owoce jak
Ej, wiem po co ten jasno pył, patrz. Mi się wydaje, że go trzeba tutaj położyć.
A. Ale to jakoś bez tego.
dźwignię trzeba wyciągnąć.
No,
Ale to jak...
A zasady?
wtedy właśnie bez tego.
A jeszcze zasady trzeba.
Co?
No zasady trzeba przetłumaczyć, czy nie?
Nie.
Dobra, chodź.
Nie, bo ja ro, trzeba grać na Peaceful. Um,
Nie, podsta- nie robić całych klocków gliny, żeby...
no, um, żadnych klocków w ogóle podstawiania. Właściwie to można grać na, przy, na przygodach. O.
Ej, Kamil, tylko musimy się zmieścić w piętnastu minutach.
O Jezu. A!
Jak już dużo czasu minie, to ten... Um, to będziemy musieli czytować, bo już drugi odcinek mam nagrany i trzeci, i czwarty, i piąty, a nie chcę jeszcze raz ich nagrywać.
Shit. Nie, nie da się tej skrzynki. Właśnie ja też, yy, no, ta, tamtym razem chciałem tą skrzynkę, ale jak, jeżeli jest na nią klocek?
Aha, musisz tamto nacisnąć?
No, tą dźwignię trzeba.
Hmm.
Na przykład powiedzmy, jak będzie trzynaście minut, to będziemy cheatować wtedy, żeby się zmieścić.
Ja już ustawiłem sobie na trzynaście minut czas. Przed chwilą.
No.
A! A mogłem na tamten.
Fuck.
No właśnie na ten jest najtrudniej. No. Na
O, fuck.
razie mamy dwa złotka.
Jeszcze bo
Powinny być tak pod koniec.
Fucking bitches. Shit.
jeden przy samym końcu. O. To od razu się zatrzymuje.
Posłuch... Zrób to, co ja, co mówił Kuba.
Co?
Jak się na jakimś klocku jesteś, to jak wskakujesz na jakiś klocek, to weź shift wciśnij. Ej, otworzyłem już.
Skrzynkę.
Otworzyłem.
O, fuck, po co ja tu szłem?
No właśnie.
A ty, Kamil, już nie wyjdziesz.
Wiem. Poczekaj.
Nie doskoczysz, bo maksymalnie pięć klocków można.
No. Możecie też, o, o no, mister owcy kropka p l, yy, subs- no właśnie, subskrybować jego kanał.
P L mister Opty.
No, link będzie w opisie. O.
Już skrzynkę tutaj ot- otworzyłeś?
Tak.
Dzięki. Po co tu idziesz?
Proszę. No, do góry! No ej! No tam się dostać!
Gdzie?
No tam!
Musisz tędy pójść.
A, okej. No to tak nerwowo. Nie zwalisz mnie! Nie zwalisz!
Ja przecież ja cię nie chcę zwalić, ja chcę to...
Nie! Nie!
Ja chcę to przejść.
Ale nie tepaj mnie.
Tak mi się przypomina Minecraft gramy najlepsze momenty, Boże.
Zobaczę, ile trwa.
Bye.
Ale żeby się...
O, fuck, znowu zapomniałem włączyć Peaceful!
Ej, dobra.
Ej, wy, wybaczcie, muszę ten, yy...
Nie, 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 nie. Szczytujmy sobie jedzenie.
No.
Za napój.
Golden up, Apple albo Apple. To poczekaj, game mode jeden.
Sorki za to, ale zapomniałem wyłączyć. Ja wezmę se to drugie, to co jest na niebiesko, ono jest lepsze.
Nie, właśnie to, to które świeci, daje odporność.
O, nawet nie wiedziałam, że to teraz daje złote jabłko.
Są dwa teraz. Jedno daje tylko to, a reszta to y, odporność na ogień, odporność i regeneracja o piąta.
O, dobra.
O, fajnie! Jakie fajne.
Będziemy dawać, to może się będziemy zmieniać, co?
No.
Lepiej przeszukać te skrzynki. Chociaż ten mur...
O, guzik, guzik, guzik ci to.
Złoto!
Guzik ci to.
A złoto?
Tutaj coś było?
Złoto. O, pistony.
Ja... Ja mam...
Craft table i pis pistona trzeba zrobić.
Je...
Wiemy, już to robiliśmy.
Wiem.
Tyk, tyk, tyk.
Tylko że nie na moich oczach.
Ej, jak w drugim odcinku nie będzie czegoś, co tutaj mieliśmy, to wybaczcie, bo ten e, pierwszy odcinek nagraliśmy, ale przypadkowo go usunąłem.
Nie w tą stronę. A nie.
I, a drugi odcinek już był nagrany i jak będzie coś innego, to wybaczcie.
Kurde.
Po co crafting table rozwalasz? Na pewno to trzeba włączyć. A no ja.
Kamil, patrzyłeś tutaj w skrzynkach wszystkich?
Tak, tak, tutaj guzik był. Chodź.
Ej, jak to beze mnie to zrobiłeś? Ej, tutaj już kończymy.
No.
Bo drugi odcinek się tutaj zaczyna.
Dobra.
A no ja, ja to słyszałem podczas rozmowy.
Ej, no to taki krótki będzie? To będzie trwało, nie wiem, z pięć minut. No i dobra, co zrobić, jak wtedy przechodziliśmy tak wolno? Dobra, to my już się żegnamy. Tak króciutko było, chyba z cztery minuty.
Cześć.
To więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, dawajcie łapki w górę. Ja się z wami żegnam i Kamil się z wami żegna.
Polecam, polecam moją, moją serię Smiles World.
Pa, pa!
Cześć.
Cześć!